Dzień dobry. Na poprzednim treningu pracowaliśmy nad podstawami z boken. Skupiłem się na tym, jak poprawnie trzymać broń, tak aby ćwiczenia, które wykonujecie, nie były uciążliwe, ale komfortowe. Dzisiaj na nasz trening wraca sensei Dariusz Zięba z Kraków Aikikai Polska, który zaprezentuje nam podstawy związane z Jo, a szczególnie różne formy pchnięć. Zapraszam.
Jo to techniki japońskiej broni drzewcowej, yari i naginata. Dzisiaj pozostałością jest tylko ten element drzewca. Natomiast proszę pamiętać o tym, że w dawnych czasach również ostrze, jakim była zakończona ta broń, odgrywało bardzo istotną rolę. Rodzaj technik, jakie wykonywano, był właśnie uzależniony od długości broni drzewcowej, jak również od tego, czym ta broń była zakończona. Różne formy wykonania technik, dla przykładu Jo-tsuki, które tutaj prezentuję, należy je stosować we wszystkich tych formach, które prezentuję, jak również proszę pamiętać o tym, że jest ich znacznie więcej. Wszystkie oczywiście z tych form, które tutaj prezentuję, są poprawne. Jest oczywiście więcej rodzajów wykonania Jo-tsuki i należy pamiętać o tym, że wszystko było uzależnione od tego, jak interpretujemy dany ruch. Też bardzo ważną rzeczą jest fakt, iż te wszystkie elementy posługiwania się białą bronią przełożono później na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku na elementy walki karabinem z bagnetem i one były wykorzystywane właśnie przez armię japońską. E, jako ciekawostkę mogę też tutaj przytoczyć fakt, że tak naprawdę nawet w polskich służbach mundurowych do początku lat pięćdziesiątych rozgrywane były zawody sportowe właśnie w posługiwaniu się karabinem z bagnetem. No i oczywiście były to zawody bardzo poważnie traktowane przez nasze służby.